Witam Was z lotniska imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. Wybieram się właśnie w pierwszą podróż po prawie roku czasu, więc powiem Wam szczerze, że emocje buzują niesamowite, podekscytowanie jest przeogromne. Chcę nakręcić dla Was materiał, z którego zobaczycie, jak w tej chwili można bezpiecznie podróżować. Pokażę Wam, jak wygląda lotnisko. Zobaczcie sobie. Taki bardzo dziwny i niecodzienny widok jak na lotnisko, bo jest faktycznie pusto, ale dzięki temu też jest duże poczucie bezpieczeństwa. Wszędzie są informacje a propos zachowania dystansu, a propos dezynfekcji rąk i oczywiście używania maseczek. Naprawdę przedziwne uczucie, kiedy widzi się takie puste lotnisko. Ci, którzy latali często z Warszawy, to wiecie, że to lotnisko naprawdę tętni życiem, a dzisiaj no takie trochę dziwne, ale słuchajcie, startuję, więc postaram się relacjonować Wam na bieżąco kolejne etapy mojej podróży. Przed w ogóle stawieniem się na lotnisku musieliśmy zrobić test PCR. Na całe szczęście wyszedł negatywny i powiem Wam szczerze, że czekanie na wynik tego testu było jak czekanie na wynik z matury co najmniej. Natomiast na całe szczęście jest, także do zobaczenia w kolejnych etapach. Zapraszam. Cześć moi drodzy, ja przeszłam już kontrolę bezpieczeństwa. Jak widzicie, lotów jest zdecydowanie mniej, ale to nie jest tak, że nie latają samoloty. Część sklepów jest też otwarta. No, po terminalu jak się chodzi, to jest takie trochę wrażenie, jakby się było w takim ghost town, bo ruch jest zdecydowanie mniejszy. Chociaż szef ochrony lotniska mówił mi, że dzisiaj wyjątkowo duży, pewnie za sprawą naszego lotu, a gdzie lecimy, to Wam powiem już niedługo. Także słuchajcie, można zrobić małe zakupy, jest trochę przecen świątecznych. No i jakby ktoś chciał coś zjeść, to oczywiście na wynos, na miejscu nie można usiąść, ale restauracje i bary też są czynne. Do zobaczenia przed wylotem.